Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa barik wa sallam alayhi wa alayhim. Na'udhu billahi min al-hammi wal huzni wa min al-jubni wal bukhli wa min al-'ajzi wal kasal wa min ghalabati ad-dayn wa qahr rijal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Drodzy bracia i siostry w islamie, oto zbliżamy się do wielkiego miesiąca, na którego przyjście przygotowuje się świat, a serce biją z radością i tęsknotą na myśl o jego nastaniu. Ten miesiąc to wielka szkoła, której bramy otwierają się każdego roku, gdzie słudzy Boży uczą się posłuszeństwa Bogu i powstrzymywania się od grzechów. To miesiąc postu, modlitwy nocnej, recytacji Koranu, jałmużny, umry i wszelkich dobrych dzieł. Bóg Najwyższy wywyższył miesiąc Ramadan nad wszelkie inne miesiące i nakazał w nim post. Bóg objawił w Koranie to miesiąc Ramadan, w którym został zesłany Koran jako, jako droga prosta dla ludzi, prawda i rozróżnienie pomiędzy dobrem a złem. Zatem kogo spośród was zastanie ten miesiąc, niech pości, a kto jest tak chory, że nie może pościć, albo jest w podróży, musi pościć tę samą liczbę innych dni. Bóg chce dla was ułatwienia i nie chce utrudnienia, tak byście mogli wypełnić liczbę wymaganych dni i głosić Jego wielkość za to, że was poprowadził i byście okazali Mu wdzięczność. Podczas Ramadanu wybaczane są grzechy, a Bóg ratuje od piekła kogo chce. To miesiąc błogosławieństwa i miłosierdzia. W nim też jest noc lepsza niż tysiąc miesięcy. Przekazał Salman al-Farisi, niech Bóg będzie z niego zadowolony. Ostatniego dnia miesiąca Sha'ban przemówił do nas posłaniec Boga, niech będzie z nim pokój i miłosierdzie. Powiedział: ludzie, oto odkrył was wielki, błogosławiony miesiąc, w którym jest noc lepsza od tysiąca miesięcy, w którym Bóg uczynił post obowiązkowym, a modlitwę nocną nadobowiązkową.
Kto w nim wykona dobry uczynek, to tak jakby wykonał siedemdziesiąt czynów obowiązkowych w innym czasie. To miesiąc cierpliwości, a nagrodą za cierpliwość jest raj. To miesiąc poszczenia, miesiąc, w którym powiększy się zaopatrzenie wiernego. Kto nakarmi w nim poszczącego, temu zostaną odpuszczone winy, jego szyja zostanie uratowana od piekła, a sam będzie miał nagrodę poszczącego, choćby nakarmił go daktylem, łykiem wody lub mleka. Początek tego miesiąca to miłosierdzie, jego środek to przebaczenie, a koniec to ratunek przed piekłem. Przekazał Abu Hurajra, niech Bóg będzie z niego rad, że gdy przyszedł Ramadan, posłaniec Boga, niech będzie z nim pokój i miłosierdzie, powiedział: Przyszedł do was Ramadan, błogosławiony miesiąc, w którym Bóg nakazał wam post. Otwierają się bramy raju, zamykają się bramy piekła, demony są pętane. W tym miesiącu jest noc lepsza od tysiąca miesięcy. Kto będzie pozbawiony jego dobra, ten wiele straci. Bracia i siostry, zaprawdę dni tego błogosławionego miesiąca są policzone i szybko przemijają. Powinniśmy więc w, tym, w tych dniach szczególnie bać się Boga i zachowywać posłuszeństwo wobec Niego, pozostawiając przyjemności. Ala inna ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam كلام الله الملك العزيز العلام كما قال سبحانه وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.